Cześć wszystkim, witam Was w moim nowym filmiku na YouTubie. Dzisiaj pokażę Wam piękną miejscowość, którą na pewno już znacie, widzieliście, jest ona bardzo popularna, jest, jedna, jest ona jednym z top miejscówek właśnie na Majorce. Mowa tutaj oczywiście o Sa Calobra. Jeśli nie kojarzycie samej miejscowości albo samej zatoczki, którą szczyci się e, to miejsce, to na pewno kojarzycie drogę, która do niej prowadzi, ponieważ sama droga jest niezwykłą atrakcją dla turystów. Ja udostępniając jakiś tam materiał z tego miejsca czy z drogi właśnie zauważyłam, że sama droga wzbudza większe emocje niż to konkretne miejsce. E, najczęściej mówicie, że faktycznie byliście tam i musieliście minąć autobus albo e, było zbyt dużo aut i naprawdę ta droga mroziła krew w żyłach, byliście bardzo wystraszeni i początkujący kierowcy raczej mieli z tym problem i po prostu się bali. Ja powiem Wam szczerze, że mm, jechałam nią kilkukrotnie jako kierowca i do tej pory nie czuję się tak pewnie, żeby bez oporów, bez żadnego stresu wsiąść w auto z wiedzą, że e, wybieram się właśnie w tamto miejsce. Dlatego raczej staram się, żeby ktoś inny kierował, tak jak w tym przypadku kierowała moja koleżanka, która jest bardzo dobrym kierowcą, więc no aż takiego strachu nie było tak jak zawsze. Oczywiście jak to typowa baba, troszeczkę tutaj przesadzam, bo podejrzewam, że panowie bardzo dobrze się bawią, e, albo osoby, które po prostu lubią takie, e, takie klimaty. Osoby, które czują się bardzo pewnie za kierownicą, no może nie mają takiego problemu. Zresztą jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, także dajcie znać, jeżeli kiedykolwiek udaliście się w tamto miejsce i em, mieliście przyjemność podróży właśnie tą trasą. Dajcie znać w komentarzu, czy no, jakie były Wasze odczucia? Czy może faktycznie troszeczkę się baliście? Może mijaliście akurat autokar. To <laughs> jest naj, najczęstsza opowiastka, że w momencie, kiedy mija się autokar, to po prostu chce się umrzeć. Od razu chce się umrzeć i nie chce się tego przeżywać. A autokary tam jeżdżą jak najbardziej, no bo tak jak wspominałam, Sa Calobra jest jednym z najbardziej popularnych punktów na Majorce. Dobra, ale tak naprawdę, żebyście wiedzieli, o czym dokładnie mówię, zapraszam Was do obejrzenia mojego filmiku. Oczywiście na samym początku zapraszam Was na mojego Instagrama wyspiara kropka p l, na mojego bloga wyspiara kropka p l. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A jeżeli już to robicie, to bardzo Wam za to dziękuję. Niestety muszę uprzedzić, że troszkę mojego materiału dzisiaj będzie w pozycji poziomej, ze względu na to, że no po prostu połowę materiału usunęłam przez przypadek, już nie potrafię do tego wrócić, także mam nadzieję, że i tak to będzie spoko. E, są to podobne materiały, no są to z tych samych miejsc materiały, ale tak jak mówię, w pozycji poziomej. Um, więc trzeba będzie się troszeczkę, trzeba będzie się troszeczkę e, bardziej przyjrzeć. Ale mam nadzieję, że to nie zaważy na jakości tego materiału, także oczywiście zapraszam do oglądania.
Tak jak wspominałam wcześniej, droga na Sa Calobra jest bardzo fantazyjna, a dodatkowo e, po drodze możecie spotkać bardzo dużo zwierząt, na przykład kóz dzikich, które znajdują się na Majorce, które mieszkają właśnie na naszej pięknej wyspie. Przed chwileczką mogliście je zobaczyć. Bardzo apeluję do Was, abyście mieli oczy dookoła głowy, ponieważ one występują właśnie w górach i wybiegają na ulicę, robią co im się żywnie podoba. Przede wszystkim nie boją się aut, ale nie są na tyle przyjacielskie, żeby podejść do człowieka, także uważajcie, bo to na Was e, ciąży ta odpowiedzialność, aby nie stało im się nic złego. To jest właśnie ta droga, o której wcześniej mówiłam. Może nie wygląda, ale jest ona bardzo wąska i bardzo kręta, także nie wyobrażacie sobie, jakie emocje wzbudza ominięcie autobusu właśnie w tym miejscu. Sa Calobra znajduje się na zachodzie wyspy. Od Palmy około półtorej godziny drogi autobusem, ze względu na to, że właśnie ta droga jest dość kręta i zajmuje ona więcej czasu. No niestety prędkość, jaka, e, jaką możemy uzyskać maksymalnie, to jest chyba, nie wiem, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No ja nie rekomenduję jechać szybciej ze względów oczywiście bezpieczeństwa. Ale jeżeli chodzi o odległość, jest to sześćdziesiąt kilometrów, także wyobraźcie sobie, jak długo jest ta kręta droga, że przez półtorej godziny jedziecie właśnie sześćdziesiąt kilometrów. Na szczęście podczas nagrywania tego materiału nie było dużo ludzi, także możecie zobaczyć, mm, wszystko bardziej klarownie. E, tak naprawdę może było tam, nie wiem, minęłam maksymalnie z dwadzieścia trzydzieści osób, to jest naprawdę maks, a w sezonie naprawdę roi się tutaj od ludzi. Czasami jest tak, że nie ma jak przejść. Dlatego też bardzo często polecam Wam właśnie wizytę na Majorce zimą, wiosną albo jesienią, ponieważ wtedy jest mniej osób i możecie cieszyć się maksymalnie urokami Majorki. A wiadomo, jak jest tak bardzo dużo ludzi, czasami może Wam coś umknąć. Parking znajduje się około pięciu minut pieszo od samego docelowego miejsca, także jak zostawicie auto na parkingu po prawej stronie, tam absolutnie nie można się pomylić. Musicie przejść się około pięciu do siedmiu minut pieszo, aby dotrzeć do celu. Aby dojść do samej zatoczki, przechodzicie cały czas w pierwszej linii brzegowej, także możecie podziwiać piękne widoki. Ale wchodząc już do samej zatoczki, musicie przejść przez dwa tunele, które znajdują się w skale. Wiem, że niektórym może sprawiać to trudność, ale no, powiem Wam szczerze, że jest to, e, jedna z większych atrakcji, właśnie przechodzenie przez te tunele. W sezonie świecą się wszystkie lampki. Teraz nie świeciły się wszystkie, nie wiem dlaczego, może to oszczędność, może po prostu poza sezonem nie ma tyle ludzi, dlatego też nie świecą się wszystkie, ale w sezonie jest o wiele jaśniej.
Plaża Zatoczka na Sa Calobra jest kamienista, także no, polecam oczywiście, tak jak zawsze, wziąć buty do wody, aby nie poranić sobie stóp. W tak, na takich plażach e, jest bardzo fajnie wziąć sobie też maskę do snorklingu, ponieważ w kamieniach i w skałach żyją najpiękniejsze stworzenia morskie. Klimat, który tam panuje, jest naprawdę nieziemski. Możecie się poczuć jak w jakimś filmie albo w grze. Ta zatoka jest w skałach i w ogóle cała ta atmosfera jest naprawdę magiczna. Jeżeli chodzi o jakieś restauracje i sklepy, znajduje się tam kilka restauracji tuż przy wejściu do samego, do samego portu, do samej plaży. Na ten moment były one zamknięte, ale w sezonie oczywiście wszystkie są otwarte.
No i to by było na tyle. Witajcie z powrotem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać po pierwsze, czy już tam byliście, czy może zamierzacie, czy byliście, a nie udało Wam się dotrzeć, bo znam też takie przypadki, gdzie osoby rezygnowały w połowie drogi, ponieważ to one kierowały i stwierdziły, że nie dadzą rady dalej przejechać. Także dajcie znać koniecznie, jak było w Waszym przypadku, a jeżeli planujecie wakacje na Majorce, to czy wiedzieliście już o tym miejscu, może macie je w planach. Jeżeli tak, to naprawdę bardzo Wam polecam, szczególnie właśnie dla tej trasy. Daje się ona niesamowicie sprawdzić i powiem Wam szczerze, no, trzeba mieć takie e, stalowe nerwy w niektórych przypadkach, szczególnie jeżeli właśnie wyprzedza Was, wy, wymija Was albo nie, mijacie się z autokarem albo z jakimś dużym autem, to no, może to być ekscytujące. Także dajcie znać koniecznie, czekam na Wasze komentarze, a tymczasem zapraszam oczywiście na mojego Instagrama wyspiara kropka p l, na mojego bloga wyspiara kropka p l. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jeżeli już to robicie, to bardzo was za to, Wam za to dziękuję. Oczywiście zapraszam na, jego, na mojego Patronite, tam znajduje się pod nazwą Wyspiara. Tam możecie mnie wesprzeć, wybieracie sobie progi, które Was interesują i w taki sposób możecie też pokazać, że lubicie to, co robię. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka.